Witam w kolejnej części Ecstatica. Wczytałem sobie ostatni save, bo już wiem, gdzie mam iść. Kamienny krąg jest. Zaraz zobaczcie, gdzie. Tędy na przykład. Tutaj jest kamienny krąg, nie wiem, zupełnie to przeoczyłem jakoś wcześniej.
Somebody's coming, lads.
I teraz tak, on ma tutaj czar wymówić, czy coś w tym stylu. No i co się stanie?
Look at the lovely flowers over there.
No kto to mówi cały czas? Ktoś tam mówi? A, zapomniałem włączyć napisy tak w ogóle. Okej. I co się stanie? Piorun trafił w tę kość?
Oh,
Kto tam za dźwięki wydaje?
oh yeah, it's lovely here, isn't it? Oh, yeah.
To te kamienie gadają?
Oh. Mm.
Tak, to one mówią chyba.
Always running, these people. Makes me feel dizzy.
Ładne jaja. I co? I coś się stało?
Look at them.
O kurcze! To jest moja broń? Popatrzcie. Ta kość stała się bronią. Miotacz ognia jakby. No nie wierzę. Czy to się da podnieść na przykład to, co tutaj jest?
No, no, no.
Nie. To chyba tylko trawka się pali. Ta książka mi się już do niczego nie przyda. A ja mam miotacz ognia!
Always running, these people. Oh,
Aha, tędy się po prostu było, można było pójść. No, dajcie mi teraz Minotaura jakiegoś. Chętnie przetestuję tą broń. Naprawdę. No, na żebraku? Nie, no, na żebraku to nie będę. Zaraz, tak już tą broń mam. Tutaj jest Minotaur. To jest takie silne, że mnie odrzuca. No wstawaj! W ogóle nie widzisz mnie. Ej! Ja cię tutaj ogniem rażę, a ty nic? Teraz dopiero wstanie. No to patrz. O cholera, nie trafię sobie. Yeah. Jeszcze, jeszcze! Niech dostanie, należy mu się. I zabiłem go, tak? <laughs> Haha, zabiłem Minotaura. Super. Już mi nie będzie przeszkadzał. Chyba że się pojawi nowy, nie wiem.
Nie, nie tędy nie chcę. Już jeszcze mógłbym wilkołaka załatwić pewnie, ale nie będę tracił na to czasu. Idę do lochów, bo tam jeszcze było dalej do odkrywania i znowu trzeba będzie przez te cholerne przeszkody przejść. Nie tędy. Tak. Tam był taki szkielet, pamiętam. Złoty. Znaczy żółty. Halo. Właśnie te schody. Dobrze, że tu biegać można chociaż. Och! Zawsze o tym zapominam, zresztą tak nigdy nie spadnie. Mam nadzieję, że ten posąg będzie znowu już nieaktywny, jak go zabiję wtedy. Chociaż i tak teraz mógłbym ogniem go potraktować, jeśli by w ogóle to na niego działało. I teraz najgorsze. Najgorsze, najgorsze. Może... Nie, dobra, niech będzie w ogóle teraz to tak samo wcześniej. O, tutaj nawet nic mi się nie stało, super. Jeszcze raz. Maksymalnie w tą stronę. O. Shit! Wiedziałem, że... Tutaj nawet nie muszę się skradać chyba. Po prostu... Nie, no... Przesadzacie. O. Easy. Kurde, jak to jest możliwe? Widzieliście coś takiego? Może zwyczajne chodzenie. Będzie najbardziej takie... Chyba nie. Cholera. Podejdź koło... Kurde, nie, no proszę, jak ja to przeszedłem wtedy? Na pewno skradaniem się. No i tu, a wcześniej jakoś w ogóle nawet o tym nie wiedziałem i sobie przyszedłem. Może ja mam przejść tak... No kurde, ja pierdzielę. Nie wierzę w to.
Nie, no. Co za jaja. Pff, wiedziałem, że wystarczy tak. No nie. Okej, teraz jak to było? Po prostu biegnę, nie zaprzejmuję się. Akurat tutaj będzie spieprzone. Uff, udało się. No dobra. Znowu waźni. Zostałbym tu dłużej, ale nie ma sensu. I teraz tu. Tu był ten szkielet, prawda? A nie, on nie był żółty, co ja gadam. Zobaczmy. Oj! Zaraz. What the hell?
No, no, no.
No, nie tym. Podsuń się. Jeszcze. Jest zabite. Sobowtór własny. A to? Żyjesz? O!
What's up?
What's up? Co? Halo?
I must have dozed off for a bit. But who do I see here? One of my knights. Come forward, my friend, to greet your king.
Greet your king? A tam. I co? Co mam z tą zrobić? Tam coś za tym jest? Nie wiem. Co ja mam z tą zrobić? Halo? O!
Oh,
Czyli mogę go jednak zabić.
dying again and again.
<laughs> Oj no. Nie przejmuj się. I teraz co dalej? Koronę mu wezmę, czy co?
But there's nothing here.
No i co dalej? Nie wiem, na razie. Dziwne.
But there's nothing here.
Można to położyć tutaj?
No, no, no.
Nie, bez sensu.
No, no, no.
A nawet nie mogę tego położyć, jakbym chciał.
But there's nothing here.
Ciekawe.
No, no, no.
Ten przedmiot już jest na zawsze ze mną związany. Halo? Co mam zrobić?
No, no, no. But there's nothing here.
Nie wiem. Na szczęście czas mi się kończy, więc zrobię przerwę i się dowiem. Do zobaczenia w kolejnej części Ecstatica.